Komitet protestacyjny zaczął swoją działalność od pikiety przed przychodnią przy Alei Monte Cassino. W mieście zbierano podpisy pod petycją do prezydenta o sfinansowanie remontu budynku, który umożliwiłby dalsze funkcjonowanie lecznicy w tym miejscu. Poparło ją ponad 3000 mieszkańców.
Ponad 3000 do momentu protestu było 3000, w tej chwili jest więcej.
Jak się zawiązała ta grupa inicjatywna, aby jednak ratować przychodnię i spowodować, żeby wróciła na swoje miejsce, to faktycznie nikt nas nie wsparł. Jedynie pani Ania zaproponowała pomoc.
Mowa o radnej Annie Mętlewicz, która od początku wspierała protestujących. Na czerwcowej sesji Rady Miejskiej podkreślała, że obowiązkiem miasta jest wsparcie remontu, zwłaszcza że w tym samym czasie samorządowcy zdecydowali o przekazaniu 300 tysięcy złotych na organizację festiwalu na fali.
Nie może być tak, że takie instytucje jak przychodnie służące leczeniu osób chorych albo po chorobach, rehabilitację, musiały być siłą, powiem brzydko, wyrywane z gardła władzy.
Na przeprowadzonej w minioną środę nadzwyczajnej sesji radni zdecydowali o przekazaniu 1 000 000 złotych na potrzeby dostosowania budynku przy Alei Monte Cassino do wymogów Narodowego Funduszu Zdrowia. Za 600 tysięcy ten, będący w opłakanym stanie parking, zostanie wyremontowany. Za 400 tysięcy prowadzone będą prace wewnątrz obiektu.
Tam nie było na przykład szatni w ogóle dla pacjentów w tych pomieszczeniach, więc między innymi tego typu rzeczy tam się pojawią, jak szatnia, jak pomieszczenie dla niepełnosprawnych. Trwają w tej chwili już prace projektowe, więc jest duża i zmierzają ku końcowi. Jest duża szansa, że jeszcze w tym roku ta przychodnia powróci na, przepraszam, że tak powiem, ale na stare śmieci.
W obiekcie już trwa remont prowadzony przez Zarząd Budynków Mieszkalnych. Modernizowana jest m.in. klatka schodowa. W tej chwili przychodnia rehabilitacyjna działa w szpitalu wojewódzkim. Tam przetransportowano sprzęt i przeniesiono pracowników. Zabiegi odbywają się zmianowo aż do wieczora, na co wielu pacjentów narzeka. Jeśli wierzyć zapewnieniom władz miasta, niedogodności powinny się zakończyć jeszcze w tym roku.